Cześć kochani, jak zwykle Janusz Dąbrowski i dzisiaj temat o przypadkach, które spotykają nas w, w życiu. O przeróżnych przypadkach. Hmm, zaraz ten temat rozwinę. Zobaczycie, że e, jaką rolę przypadki odgrywają w życiu każdego z nas. Tych przypadków są tysiące, jeśli nie, nie miliony. Wszystko zdarza się przypadkiem, niechcący, nikt niczego nie planuje, nie ma żadnej jakiejś inteligentnej kreacji, kompletnie. Za wszystkim stoi jakieś takie nie wiadomo co i tak dalej, i tak dalej. Ale żeby nie przedłużać tego wstępu, proponuję, żebyśmy przeszli do czegoś, co pokażę wam. I dzisiaj może <laughs> trochę mniej będę mówił, ale więcej będę pokazywał. I mam nadzieję, że trafię w wasze gusta, wasze chęci, wasz sposób też taki humorystyczny podejmowania pewnych tematów, bo ja bywam wielkim ironistą i, i autoironistą po prostu. Trzeba się śmiać, trzeba żartować. Gelotologia, czyli terapia śmiechem, jest bardzo przydatna dla każdego, więc posłuchajcie, teraz udostępnię wam ekran i, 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 i tutaj już polecimy z naszym, e, posłuchajcie, z naszą prelekcją dobrze od początku. E, słuchajcie, wielu z was na pewno zastanawia się, mówimy, zaczynamy teraz bardzo poważnie, ten wstęp trochę taki dziwaczny, był też przypadkowy, przypadkowo tam się troszeczkę uśmiechałem, więc na pewno wielu z was zastanawiało się i zastanawia się nadal, jak powstał świat, jak powstało życie, co jest celem życia, po co w ogóle my żyjemy i tak dalej, i tak dalej. Postaram się odpowiedzieć dzisiaj w dzisiejszej prelekcji na te kluczowe dwa pytania. Oczywiście, tak prawdę mówiąc, wszystko to stworzył, jeszcze raz powtarzam, przypadek. Zupełny przypadek. Wszystko zaczęło się od wielkiego wybuchu, jakiś Big Bang. I to jest wszystko, coś tam wybuchło, coś walnęło i sprawa załatwiona. E, powstały planety, powstał wszechświat od tego jednego wielkiego wybuchu. Tylko zastanawiam się, co miało wybuchnąć, jeśli przed tym wybuchem wielkim, Big Bangiem, jeszcze nic nie było. Więc co miało wybuchnąć? No dobrze, ale zakładamy, że wybuchło, coś Nie, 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 nie będę się bawił w takie troszeczkę niekonwencjonalne słowa. Wybuchło. Wybuchły w związku z tym jakieś wulkany, jakieś były później opady popiołów, mieszało się to z wodą oceaniczną. Aha, bo oceany, oceany już były. Jakoś chyba w trakcie tego wybuchu powstały, powstały te oceany, więc te popioły się mieszały, powstała taka zupa oceaniczna i w tej zupie oceanicznej, gdzie były różne cząstki mineralne i tak dalej, zaczęły się jakieś pierwsze takie bunga bunga. E, wiecie, co mam na myśli? I powstały pierwsze aminokwasy, czyli krótkie białeczka. Pierwsze aminokwasy, a w wyniku tego bunga bunga, później te bunga bunga się rozprzestrzeniło. Oczywiście te bunga bunga czasami kompletnie jest bez sensu, jak widać tutaj na tej ilustracji, przynajmniej moim zdaniem, chyba że te zwierzątka wiedzą, co robią, ale bym bardzo negatywnie ocenił. Nie, nie, to jest bardzo, bardzo brzydkie, dzieciom nie pokazujmy tego. I popatrzmy, a więc pojawiły się te pierwsze aminokwasy, później to ewoluowało, czy zostało stworzone. Aha, tu pisze ewolucja świata ożywionego, czyli z tych pierwszych aminokwasów powstały jakieś bakterie, a później rybki, a później jakieś gady, płazy, część z tego wyszło na brzeg, zaczęło to się przekształcać i tak widać, że od takiej, od takiej małpy, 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 najpierw już coraz bardziej ucywilizowana była małpa i powstał, powstaliśmy my, ale okazało się czasami, okazuje się, że milion lat, lat ewolucji jest, mamy za sobą, a niektórzy stracili jedynie włosy. Miliony lat. Hmm. I nic. A nie było to tak? Nie było to w ciągu sześciu dni? Gdzie jest prawda? Warto się zastanowić, zgadza się? I teraz więc mówię, pierwsza jakaś bakteria pierwotna, wykształcił się jakiś na przykład Homo neanderthalensis, Homo, z nazwy Homo, człowiek, erectus, czyli wyprostowany, to się bardzo kojarzy, erectus wyprostowany, tak, tak, tylko nie z tym, z pewnością wyprostowany i podobno sapiens, czyli rozumny, homo sapiens, człowiek rozumny. Jak się pyta, czy znieślibyście wokół siebie W takich sondażach ulicznych, na przykład gdyby ktoś z waszych znajomych okazał się homo sapiens, to czy podalibyście mu rękę? To wiecie, że wielu z tych homo sapiens, tych pytanych, mówi, w życiu nigdy bym nie podał dla homo, nieważne, że jeszcze dodatkowo sapiens ręki, bo. A niektórzy mówią, tak, czemu nie? A więc czy jesteśmy naprawdę tacy sapiens? Tym bardziej zobaczcie, co ten sapiens robi na przykład z przyrodą, z naszą mateczką Ziemią. Tutaj też jest ciekawa ewolucja, tak prawdę mówiąc. I tu jest też ewolucja. Do czego my dochodzimy? No i dlatego właśnie, kochani, trwają spory. Jest zakazana debata ewolucja versus kreacjonizm i nie możemy się w ogóle dogadać, bo nawet zwykła szóstka, nie, dziewiątka, nie, szóstka, dziewiątka, nie, to jest szóstka, nie, to jest dziewiątka. Nawet w takim dys- dyskursie nie możemy się po prostu kompletnie porozumieć. To jest zaskakujące, tak prawdę mówiąc. A więc kreacja, nie, ewolucja, kreacja, ewolucja, kreacja, ewolucja, kreacja. Sześć dni mały urlopik. A może miliony lat. I myśmy rozerwali kulę ziemską, ba, cały wszechświat na kawałki, tylko żeby to udowodnić swoje. Sześć dni i mały urlopik, a może to jest ewolucyjny przypadek. Kochani, ewolucja nie jest dziełem przypadku lub próbowania coraz to nowych wersji. Bo jak mówi bardzo znana postać, pan Stanisław Grof, czeski psycholog, pracujący od wielu, wielu lat w Stanach Zjednoczonych, cytuję, prawdopodobieństwo, że ludzka inteligencja wykształciła się z chemicznego szlamu pierwotnego oceanu do obecnej postaci jedynie na drodze przypadkowych mechanicznych procesów, odpoda- odpowiada prawdopodobieństwu tego, że podczas tornado na gigantycznym złomowisku z leżących tam części ułoży się jumbo jet, czyli walnie piorun i nagle powstanie jumbo jet z tych kawałków części samochodowych różnych i tak dalej, i tak dalej. Ciekawe spojrzenie, bardzo fajne, bardzo mi się to po prostu podoba. Więc teraz lepiej popatrzmy na to, co się dzieje w przyrodzie. Czy to jest przypadek? Więc posłuchajcie, każdy z nas praktycznie ma chociażby takie urządzenie. Ja w tej chwili nagrywam tą audycję na laptopie. Czy ten laptop powstał popa- przy, tak przypadkowo, czy to urządzenie to jest jednak wytwór inteligencji jakiejś, jakiegoś planowania, myślenia, czy też, też przypadkowo. Więc popatrzmy, Podzi-, popodziwiajmy i wyciągajmy wnioski. Zacznijmy najpierw, słuchajcie kochani, od świętej geometrii. Cudowna rzecz.
O coż to jest takiego święta geometria? Otóż jest to zbiór zasad harmonijnego tworzenia i klucz do zrozumienia budowy wszelkich elementów wszechświata. To jest podstawa wszelkiego życia. To jest matryca, uniwersalny i powszechny szablon stworzenia, system swoistych kodów. Istniejące w niej wzory i proporcje tworzą podstawę budowy ciał, roślin, zwierząt, ludzi, układów planetarnych, galaktyk. Opiera się na nich matematyka i fizyka, architektura, rzeźba, muzyka i inne rodzaje sztuk pięknych. Święta geometria była obecna w starożytności, Egipcie, Grecji, Babilonie, Rzymie, istniała u Azteków, w Tybecie, Indiach, Chinach. Święta geometria to nauka, której korzeni należy szukać w starożytności, ale jakiej? Tej bliższej czy dalszej? Skąd jednak starożytni posiedli tak wielką, rozległą wiedzę? Podstawą świętej geometrii jest tak zwana boska proporcja, czyli podział odcinka na dwie części w taki sposób, aby stosunek długości dłuższej z nich do krótszej był taki sam jak całego odcinka do części dłuższej. Badał już ją już grecki rzeźbiarz Fidiasz i z tego względu nazwano jej współczynnik liczbą phi. Phi równa się jeden przecinek sześćset osiemnaście, ale dalej ten, ten ciąg cyfr się nie kończy. Więc boska proporcja jeden, stosunek jedynki do jeden przecinek sześćset osiemnaście daje zero przecinek sześćset osiemnaście. Zwróćmy uwagę, te dwa prostokąty, ale tak jak odcinek sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych, trzydzieści osiem i dwie dziesiąte. To już jest boska proporcja. I teraz boska proporcja zero przecinek sześćset osiemnaście to także wartość stosunku dwóch kolejnych liczb z tak zwanego ciągu Fibonacciego. A liczby tego ciągu powstają przez dodanie do siebie dwóch poprzednich liczb z szeregu. Każda liczba jest więc sumą dwóch poprzedzających ją liczb. Zilustrujmy to. Jest jedynka. Jedynka to jest zero plus jeden. Dwójka to jest jeden plus jeden, czyli poprzednia liczba plus jeden. Trójka to jest poprzednia liczba, czyli dwójka plus jeden. Piątka to jest poprzednia liczba plus, plus, przepraszam, plus poprzednia, czyli dwa plus trzy. Trochę się zakołapoćkałem. Ósemka to jest, zobaczcie, jak to wszystko powstaje, trzynaście, dwadzieścia jeden i tak dalej. I w tej proporcji, kochani, Wyrastają również gałązki na drzewach, wyrastają pąki. Gdyby ktoś chciał się przekonać o tym, to po prostu to, to, to po prostu widać. Wracam do tego, każda liczba jest sumą dwóch poprzedzających ją liczb. A więc mamy piątkę, to dwa plus trzy. Ósemka to jest trzy plus pięć. Trzynastka to jest osiem plus pięć. Dwadzieścia jeden to jest trzynaście plus osiem. I tak dalej, i tak dalej. Tylko jak to jest, że ciąg Fibonacciego został po raz pierwszy opisany przez hinduskiego mate- matematyka Pingalę około tysiąca dwieście lat przed Fibonacciim? Skąd Pingala o tym wiedział? A pewnie był jeszcze ktoś przed Pingalą, który również wiedział. A więc jeden, jeden, dwa, trzy, pięć, osiem, trzynaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dziewięć, sto czterdzieści cztery i tak dalej. Ciąg Fibonacciego. I teraz poprzyglądajmy się. Ja już teraz będę mniej mówił, <laughs> czasami tylko się włączę, a wy po prostu tylko podziwiajcie i patrzcie. Złota spirala. Gdzie jest w przyrodzie? I nie tylko w przyrodzie. To wszystko jest oczywiście przypadkowe. Wszystko to jest przypadkowe. Tornada, wiry wodne. I teraz popatrzmy, w dalszym ciągu liczba phi. Stosunek krótszego odcinka do dłuższego jest taki sam, jak, jak suma po prostu do dłuższego odcinka. I popatrzmy, co tutaj się dzieje, gdzie zostało to wykorzystane. Bez komentarza, nie musicie tego za bardzo analizować, tylko po prostu przyglądajcie się. Nie złoty kąt, złoty romb, złoty pro, prostokąt, to są wszystko odpowiednie proporcje. Wszystko to stworzył przypadek. Nie ma tu żadnego zmysł, zamysłu inteligentnego.
Tu też nie ma inteligentnego zamysłu. I tu też nie ma inteligentnego zamysłu. Takie sobie przypadeczki. A tu zobaczcie, jakie układy fraktalne, przepiękne. Zwykły brokuł, kalafior, czy, czy rodzaj aloesu, jeden z rodzajów aloesu. Tak jakoś to przypadkiem wszystko się stworzyło. <laughs> Dla mnie cudowne. Nie, nie wiem jak dla was, ale dla mnie to jest coś niebywałego. I teraz zobaczcie fraktale w przyrodzie. Powtarzanie. Weźmy pod uwagę ten list papro, liść paproci. Cały duży liść jest bardzo podobny, przepraszam bardzo, jest bardzo podobny do jednego tylko z tych małych listków. Ale na tym małym listku są dodatkowe małe listki, które są podobne do tego mniejszego i do tego całego dużego. I w tym małym listeczku, w tej małej strukturze też są podobne, powiedzmy, struktury identyczne. Więc jak to jest? Czy to stworzył po prostu przypadek? Pewnie tak, oczywiście, to tak przypadkowo zostało stworzone. Nie ma tu żadnego inteligentnego zamysłu. Tutaj też nie ma żadnego inteligentnego zamysłu. Pamięt, wiecie doskonale, że tutaj chodzi o wydeptane pola. Oczywiście w nocy z, na pole wchodzi na przykład setka ludzi z przymocowanymi deszczułkami do, do butów i tak wydeptują. Potężne obrazy, no to jest ogromna praca. Potężne obrazy, czasami to jest średnice, mają takie obrazy stu metrów, pięćdziesięciu metrów i tak pięknie, idealnie wy, po prostu wydepczą to pole rolnikowi, że rolnik dostaje szaleństwa, a my sobie spokojnie oglądamy i mówimy, o, jak pięknie ci ludzie wymierzyli, jak się skupili w tej swojej pracy, jak ją zaplanowali, jak w ciągu kilku godzin aż do, od ciemnej nocy, aż do świtu wydeptali w świetle pewnie latarek te wszystkie ślady. I dalej, proporcje wymiarów Ziemia, Księżyc, Wielka Piramida. I liczba fi w proporcji wymiarów Ziemi i Księżyca.
A teraz popatrzmy. Płatki śniegu, zamrożone struktury i nie ma na świecie identycznego płatka śniegu, a wszystkie te struktury są tak zwanymi strukturami heksagonalnymi, sześciokątnymi i te struktury sześciokątne są wszechobecne w przyrodzie. Oczywiście to, to zamarzanie jest też przypadkowe. Absolutnie e, tak jakoś dziwnie to wszystko zamarza, ale to wszystko się dzieje przypadkiem zupełnie. Nikt nad tym nie panuje. I teraz przy okazji mój konik, <laughs> woda, woda pitna powinna posiadać strukturę heksagonalną, czyli inaczej lodopodobną, gdzie cząsteczki są ustawione w struktury sześciokątne. A więc popatrzcie, mamy tutaj łeb myszki Miki, czyli jest, jest atom tlenu, dwa atomy wodoru ustawione niesymetrycznie, nie w jednej linii. Atom tlenu jest dwuujemny, atomy wodoru są dodatnie. Jeżeli tworzą całość jako cząsteczka, powstaje cząsteczka wody, powstaje tak zwany dipol, pol biegun, dwubiegunowa cząsteczka. I te dwubiegunowe cząsteczki mogą się pięknie łączyć, dlatego że dodatnie wodory, o na przykład tutaj pokazuję kursor, kursorkiem dodatni wodór, przyłącza się do ujemnego tlenu, ale drugi dodatni wodór przyłącza się również do ujemnego tlenu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I zobaczcie, zaczynają się tworzyć też przypadkowe w ogóle połączenia. I to są po-, przypadkowe struktury. Te pszczoły, czy ewentualnie szerszenie, czy osy, tak przypadkowo budują te swoje struktury, tak, tak, tak niechcący po prostu. I instrumenty muzyczne w budowie wielkości tych wszystkich elementów, wszystko to jest jednocześnie nakłada się na muzykę, na nuty, na zapis nutowy. Nie znam się na tym. I wyobraźcie sobie, że liczby Fibonacciego mają swoje usytuowanie również na giełdach, gdzie pewne, pewne zjawiska finansowe rozkładają się dokładnie z, zgodnie z, z ciągiem Fibonacciego. A tu pewnie też słyszeliście o tak zwanym jaju życia, o owocu życia, o kwiecie życia.
Tak powstaje człowiek. Od pierwszej komórki, następne komórki, następne, następne, następne. Tak powstaje człowiek. Taka, taki zlepek komórek na początku. I mamy do czynienia z kwiatem życia. Jesteśmy kwiatem życia. I zobaczcie znowu coś, coś ciekawego. Układy chemiczne, układy kosmiczne, układy biologiczne. W pierwszym rzędzie podstawowa struktura, jak atom wodoru. Z tego atomu wodoru, z dwóch atomów można stworzyć większą cząsteczkę i później większe, później większe, później większe. Ale zwróćmy uwagę, w jaki sposób to wszystko powstaje. Po prostu jakie tworzy struktury później skomplikowane. Wszystko jest ze sobą powiązane. A struktura D N A również heksagonalna, sześciokątna. Przypadek. Jak zwykle znowu przypadek. Nawet układanie się chromosomów w strukturze też jest przypadkowe. A tu jakie uporządkowanie? Szkielet żaby. Proporcje w budowie motyla. Poruszający się wąż w wodzie. Jaki tworzy ślad. Budowa ludzkiego ciała. Każdy ko- kojarzy. Jajniki kobiece, pochwa, macica. Jak wszystko jest cudownie, przepięknie ułożone. Oczywiście wszystko to zostało przypadkiem, jakoś się samo stworzyło, żebyśmy się dobrze rozumieli. I jest człowiek witruwiański, o ile dobrze pamiętam, dzieło Le- włoskiego Leonardo da Vinci. Wszelkie proporcje zachowane, coś nieprawdopodobnego. Skąd Leonardo miał, czerpał tą, tę wiedzę?
O, i jest Merkaba. Zainteresujcie się, wrzućcie na Google pojęcie Merkaby. Na pewno wielu z was wie, o co chodzi, ale gwoli takiego rozszerzenia wiedzy ja dzisiaj na ten temat już nic nie będę mówił. I teraz słuchajcie, a to jest pole elektromagnetyczne ludzkiego serca. Zwróćcie uwagę, w jaki sposób się to rozprzestrzenia. Potężne pole magnetyczne, silniejsze od pola magnetycznego mózgu. I dzisiejszymi miernikami bardzo czułymi można mierzyć wartość pola magnetycznego serca z odległości kilometrów. Torusy wszelkie, w kształcie właśnie torusów i tak dalej. To wszystko zostało zaprojektowane przypadkowo. Idźmy dalej. I teraz popatrzcie, gdzie te wszystkie boskie proporcje również przypadkowo zostały przeniesione do wielkich producentów, na przykład samochodów. Oni po prostu tak przypadkiem polecili swoim projektantom to wszystko zrobić. Zobaczcie, co się dzieje. Przypadkiem. No, wróćmy jeszcze. Honda, Mazda. Wcześniej Honda, Mercedes, Nissan, Apple, komputery z jabłuszkiem. Złoty podział, Golden Ratio. Wszędzie wielcy przemysłowcy, wielcy wytwórcy również nawet do swoich znaków graficznych wykorzystują boską proporcję, wiedzą, o co chodzi, że to pozwala, ta boska proporcja oddziałuje na nas, na nasze oczy, na nasz mózg, <clears throat> pozwala po prostu znaleźć się dobrze na rynku, więcej sprzedawać. Firmy, firmy po prostu bazują na tym. Oczywiście, kochani, wszystko to stworzył przypadek. Jest to przypadkowe piękno, przypadkowa harmonia, przypadkowe istnienia, przypadkowe arcydzieła, przypadkowa świadomość, przypadkowe inteligentne projekty. Takie sobie widzimisię. Tylko się zachwycać i być wdzięcznym. Jeśli jedynym słowem, jakim się modlimy przez całe życie, jest słowo dziękuję, to wystarczy. Mistrz Eckhart, trzynastowieczny dominikanin, mnich, ze swoim przekazem, cudownym przekazem. I tu jest boska proporcja. Ostatnia wieczerza.
Boska święta geometria. Inteligentny projekt, perfekcyjne wykonanie. Eee, tam. To jest tylko przypadek. I to jest wszystko. Kochani, zostawiam was, was z tymi obrazami. Cóż tu jeszcze mogę dodać? Nic. Trzymajcie się. Wszelkiego dobra wam życzę. Papatki. Cześć. Do następnego nagrania.